Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w naszej serii z Age of Mythology Retold. Oczywiście dalej lecimy z pierwszą kampanią Upadek Trójzębu, misja dwudziesta pierwsza, starzy znajomi. Świnki trzy. Podczas pościgu za Garararurem Arkantos zatrzymuje się na wyspie, gdzie musi uratować starych przyjaciół przed usmażeniem. A, serio, serio będziemy ratować świnki. No dobra. No to będzie dużo kwiczenia. <laughs> Kwi, nie umie grać, kwi, dlaczego on wczytuje, kwi, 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 kwi. To nie jesteście wy, w żadnym wypadku.
That ship belongs to Odysseus. From the looks of it, Poseidon hasn't been kind to him.
Bring us around. We'll go ashore and see if there's any sign of him.
<laughs>
If Odysseus landed here, at least he's eating well.
Ajax, wait. The pigs. They don't look...
Co? Świnie nie wyglądają jak świnie?
Something is wrong.
<laughs> O, to są lepsze świnie.
Ajax! Arkantos! Help! The crew is... Oh, we're all gonna die!
You won't die today. Let's find the others.
Ci oni powinni chrumkać mnie tu, kurde. <laughs> Okay. Znaczy...
Ah, no, villager! Don't let him get me!
Volum horo.
Aha. Dobra, dobra, dobra. Panie, nie, świnka mi umarła. <laughs> Co to jest? <laughs> Przepraszam, ale... Co? Okej, i to, i to jest zabawne. I to jest zabawne, ale z drugiej strony człowiek się zastanawia, czy ktoś im kazał trzydzieści misji zrobić i w niektórych zaczęli się zastanawiać, co tutaj w ogóle wcisnąć, żeby miało to... Nie miało to sensu, ale żeby było, nie wiem, ale okej, jest zabawnie chociaż.
Ne.
Teraz sobie zapiszmy, jedna świnia padła, trudno. Nigdy cię nie lubiliśmy.
Rosheshe ma esto.
Znajdź i uratuj więcej świń. Znaczy jedna już mi umarła.
Leje vu malesta vu es vu han es ne ma es han es vu han ne han es volume. Prostagma ma ne hani ne ma ne esto.
Lutel słabo gra w jakąś grę. Widzowie? <laughs>
Roche ne han malesta.
No dobra.
Ne han malesta.
Nie rozumiem, ale jest zabawnie.
Etimos hani es vu malesta esto es ne hani.
To chyba ostatecznie dobrze, nie? <laughs> Ale serio, tak trochę na zasadzie, no musimy zrobić kampanię na trzydzieści misji.
Rosheshe es vu ne ma hani. There's a village up ahead.
Panie yy, tam projektancie, ale nie mamy pomysłów.
We'll find more pigs there.
Yy, potrzymaj mnie yy, myszkę.
Es han ne malesta.
Boy, Circe will be
A!
Volum ne
pleased.
A!
Ismaken.
Tam se bijcie.
Leje.
O, zabicie tego frajera.
Pani.
The boars are too fierce. Run for the tower.
Prosta es ma ne. Pan es hani.
Po tym odcinku zostanę wegetarianinem.
W ma ne. E vul ma malista.
Nie no. Spokojnie, nie.
Izvoli.
A może muszę to rozwalić.
Kalos.
Uwolnię was z grube świnki.
Es han
Lutel ratuje swoich widzów. No dobra, <laughs> my tak będzie... Nie! Nie!
Prosta etimo kalos.
Nie! Nie! Nie!
Ismaken.
Morduj!
Pani.
Świnki! Uciekajcie! No co robisz, debilu? A wy świnki potraficie się bić niezbyt. No to umrze se świnka. Bo debil yy, Arkantos oczywiście nie umie chodzić.
Proszę. Etimo ne malista.
Jego wina. Za karę im rozwalę, kurde, śpichlerz.
Proszę vul hani.
Hmm. Tam uciekli do wieżyczki, to rozumiem, że to nie jest dobry pomysł, żeby tam iść.
Es ma ne hani. Ne han malista. Ne ma volume.
Czy coś tu jeszcze może być, myślicie?
Ma vu es malista. Ne volume es vu ma ne han malista.
Czy jest tu coś wartego sprawdzenia? Chyba nie.
Pros e ma hani ma es volume.
Chociaż może tam się uda przejść.
Malista.
Czyli tu będziemy tylko się świnić w tej misji?
Hani malista esto.
A świnkę już usmażyli!
Volume. Es.
Świnie wy! Wyjdźmy se stąd.
Ma esto. Esto.
Biedna świnia usmażona.
Proszę vu esto.
Esto, esto. Dobra.
Volume.
Frajery.
Ne. Malis volume.
Frajery.
Hani malista.
Ja wam zaraz rozpierdzielę co nieco.
Ne ma es hani es ne.
Można iść? Nie.
Es han es ma es.
Mury se tu zrobili, patrzcie ich.
Es ne. Vul kalos.
Frajery. O Jezu, dobra, sto lat to zajmie.
Etimo ma vul malista.
Chciałem zabić ludzi, ale jak tu będziemy sto lat siedzieć, to mi się nie chce. Świnki, a nie możecie jeść i żeby się tam podleczyć czy coś? Świnki chrum. <laughs> No nie, nie wiem, kto wymyślił tę misję, ale jest to piękne. Świnki ustawić się, może się przydacie na miniaturkę, nie wiem. Piękne świnki. Dobra.
Proszę vu es volume.
Jedźcie świnki, może będzie więcej świnek.
Look sharp. We're nearing another village.
Świnki, świnki, jak się patrzą!
Ma ne vu es
Z wyro... Oj, to jest wilczek.
Etimo.
Olej tam, chodź tu.
Es han vu ma ne. Leje ros es volume.
Chodźcie, bo tu jest wilk do zabicia. I co ten wilk zniknął?
Han esto.
Przecież tu był wilk. Gdzie ten wilk?
Proszę ma es hani.
No kurde, widziałem tu wilka.
Ne han ma ne han ne volume. Le esto. Kalos.
Oszukują mnie. Mm. Dopiero teraz ogarnąłem, nie wiem, czy to teraz się dopiero pojawiło. O Boże święty, świnki. Czy to jest tylko misja świnki trzy, pomnóż razy tysiąc i se z nimi chodź?
Proszę.
No mówię, to, to tak trochę...
W S ma S.
Panie projektancie, nie mam pomysłu, a kazałeś zrobić trzydzieści misji.
There are more enclosures nearby and more crewmen to be rescued.
No to potrzymaj mnie myszkę, ja zrobię wam trzydzieści misji.
Esto.
Dobra, pochowali się.
Hani esto. Esto.
Uważajcie, bo jeszcze wyjdę, zaczną bić.
Etimos. Han es v s v ma han esto.
Ja nie wiem, ja tu będę zapisywał.
Ismaken.
Znaczy, no rozumiem, że tylko ważne, żeby oni doszli. Dziki i świnie. To wystarczy, że jedna świnia, czy jednak dziki i świnia, a tak naprawdę wystarczy, że oni przyjdą.
Le hani kalos.
Morduj to. Aaaa!
I to!
Kalos.
Uciekaj! Dobra. Biedne świnki.
Ne.
Ny.
Hani. E. Hani. Malista.
Możemy to rozwalić? Świnka!
Come to rescue us.
Jest. Mocno będziemy to bić? No nie wiem, może jest sens to bić. Może tu nas będą jeszcze atakować i będą świnie musiały się klepać. Nie mam pojęcia. Sprawdźmy, czy tu jeszcze jakieś świnki, ale takie szukanie wszystkich świnek to mnie się nie chce.
Volume.
Ale ja sobie pójdę te... U, tu może jakieś tajne przejście.
Etimos.
Lepsiejsze. Albo tu mieliśmy iść, ale myślałem, że bardziej drogą.
S. Malista. Vul. Ma. S. Volume. Ne. Vul. S. V. Han. Ma. Ne. Ma.
No nie, no. A po co mi to złoto? Hmm.
Ma. Ne. Malista.
Hmm.
Prostagma.
Hmm.
Volume.
No jeszcze mam pioruny w razie czego, ale wieśniakami, znaczy wieśniaki bić piorunami to tak trochę przykre, nie?
Proszę.
Dobra, chodźcie świnie. Kurde, banda świń i decydentów. Lu, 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 lu. Czemu tu się coś świeci na biało? A, martwa świnia tam się świeci na biało. Tu nie macie świni żadnej. Dobra, uznaję, że nikogo już tutaj nie mamy. Idziemy tam do tamtych świń. <laughs> Ja nie mam, nie, nie, nie wiem, nie mam pytań, nie mam nic. Nie mam nic, co mogę wam dać.
S. Ismaken.
I smakę. Kwi, kwi, kwi. Świnki.
Etimos.
Dobra, jesteśmy świnki trzy.
Leje.
Uwaga, bo tu gdzieś mogą ludzie wyjść jeszcze.
S. Hani.
Tutaj. O! No i mówię, że wyjdą!
Hani. Izvoli.
Świnie jedne. Ludzie to świnie. Zabił i se uciekł!
Proszę.
Walcz chociaż do końca!
Leje. S.
Z wyrolu, ty. Aż się oplułem. Plom, plom, plom. No i co? Nie ma chowania. Głupia babo.
Etim. V. Ma. V. Hani.
Chodźcie tu jeszcze. A tu siedzą frajery? Flaga, mówiliście. Tu raczej chyba nikogo nie ma.
Izvoli.
Chyba to tak jak uwalniamy, to nagle się ci zrzucą pewnie teraz, nie?
Malista. Etimos.
Nie, no wyszło jakieś nowe cholerstwo i zadowolone z siebie. Jednak wyszli stąd.
S. Malis. Hani.
Dobra. Zapeszmy.
S. Volume.
Świnki, idziemy. Tutaj kapliczka. A, przejście jest. Co to za... Czemu to tak beznadziejnie wygląda? Ej?
Etimos.
Idziemy świnki, bo tu jeszcze wyskoczą z...
We walked right past them.
No i ja też bym przepuścił taką bandę świń prowadzoną przez dziczki.
Ne honey s honey.
<laughs> I co tu się dzieje? Co się dzieje w tej grze, moi drodzy? Ja, ja jestem...
That path leads to Circe's citadel. It looks well defended. Maybe we can find another way in.
Możemy sobie przejść tutaj też? Zapiszmy.
Ne
La la la, świnki jesteśmy.
Proszę ne s Malista.
Będziecie bić świnki? Nie. <laughs> Co, ty, co tu się dzieje? Co to jest za misja?
Ne. Honey.
Czy ja to mogę bić niby, ale czy jest sens? Ale raczej to nie będzie koniec misji, bo obstawiam, że trzeba będzie to wszystko porozpierdzielać. Dobra, czekaj, bo nie wiem, czy tu nas przepuszczą.
Ma han ne han volume Ne honey.
Sprawdźmy sobie tu.
S esto.
Świnki, odejdźcie trochę.
Ne s ne honey.
Hany, hany, hany.
Ma s vul ma ne s han vu ma ne esto.
Jest tu.
Volume ma esto volume s honey.
Oho, mają jakiś tam czopków.
Etimo Ne esto.
Piękne świnie mam. Widzieli kiedyś takie piękne świnie? Nie widzieli. Świnki, pokazać się światu. Chrum, chrum.
Leże
Dobra, czyli my musimy się przebić tędy?
Ne.
Czy coś mnie ominęło? Ale niby co by mnie ominęło? Muszę się tu przebić chyba. Dzień dobry. Znaczy w sumie nie, możemy przejść. Dobra, Jezu, nie wiem czemu uznałem, że to jest zamknięta brama.
Han ma s
Le, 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 le.
Han
Tu mamy złoto. O, źli ludzie.
Ne. Han ne han ne
Będą chcieli za świniami biegać?
Proszę s han ne ma ne.
Nie. Ale co to w ogóle jest? Jak najwięcej świń. To nawet nie jest, że wszystkie świnie na mapie. Jest jak najwięcej. Ile jest jak najwięcej, żeby uznało, że zaliczone?
Han ne han malista.
Dobra. Znajdź sposób na przywrócenie Arkantosa, Ajasa i załogi do ludzkiej postaci. Przyprowadź T T T. Zbuduj armię i uwolnij Odyseusza, pokonując Kirkę. Zbuduj armię i pokonaj Kirkę, niszcząc fortecę w sercu jej cytadeli. No mówię, wydaje mi się, że można było sobie ułatwić zadanie, po prostu rozwalając tu wszystkie ważniejsze budynki. E, dopóki nie doszliśmy do momentu, gdzie są żołnierze, ale no... Patrzę, tak mi się wydaje. Dobra, tu jeszcze mamy świnki dwie.
Etimos.
Mm, mamy chłopów, okej.
Ne ne.
Ne, ne, ne.
Λέγε, ορθός. Προς τα παν βούλομαι. Λέγε.
Έτοιμος. Βου μάλιστα.
Tu coś mogę z tym robić? Nie.
Πρόσταγμα.
Prostak ma. A w sumie nie znaleźliśmy...
A, tu jest osada i tu jest osada. Nie wiem, czy jest jakiś, któraś lepsiejsza.
Πρόσεχε. Εισβολή.
Wy idźcie tam.
Έτοιμος.
Pójdziemy chyba tam na górę, nie? Mi się wydaje.
I refer.
A you refer? A ci jak hardo tutaj siedzą, takie, e, mamy to w dupiu.
Tayo. I refer. Tayo. U I R.
Dobra, idźcie tam.
Leże.
Świnki idą tam.
Etimos. S ne ma ne ma ne ma ne s esto. Han e hani.
Ny, ny. Dobra.
N U I R. And which I U I R.
No to idziemy tam.
Prosh vu ma volume hane malista.
Świnki dwie. Ja sobie tu jeszcze popatrzę.
S vu malista.
Έτοιμη. Ναι. Έστω.
Dobra, idźcie tam.
Ναι.
Enito. I refer.
Tu bijemy.
Tayo.
Λέγε.
And which I refer.
Uratuj tego. Dawaj, dawaj, dawaj. O, dobra.
Έτοιμος.
No tutaj dużo nie ma ich tak naprawdę. A tutaj nie wiem, czy jesteśmy w stanie cokolwiek ciekawego znaleźć.
Leże s ne. Vu ne vu hani.
Enito. U I R.
Dobra, no będzie mięsko jakieś, będzie nie tylko mięsko.
I refer. Tayo. U I R.
Przynajmniej mamy w końcu dobre rzeczy. Leczenie, nie leczenie, to są fajne rzeczy.
And U I R. Tayo.
Chłopi, wy niekoniecznie. Chociaż takie mięso armatnie możecie robić. Ja bym się nawet nie obraził.
Eni I refer. Tayo.
Πρόσταγμα. Ορφάνο.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Εισβολή.
Etim ma vu malista.
Tu są źli ludzie.
Ne hani. S malista.
Czy mają porty też.
Ne hani ne.
Dobra. Eee, Okej, chłopki.
Λέγε. Βούλομαι. Τέκτον.
Proszę mi tu zakładać. O, mamy rybcie. To miłe. Eee, nie, to nie, ale może jeszcze zróbmy jedno. Dobra, więc tu się rozwiniemy. Wy mi coś powiedzcie.
Proszę vu esto.
Ciekawe, czy oni by sobie poradzili. Też mają mało życia.
Prostag vu ma s vu ma ne.
Więc raczej dziczki się sobie nie poradzą.
Ne s vu malista. S i malista.
No ale okej, dobra, to tam zaraz możemy podbić.
Ne.
Dzisiaj ja nie wiem, co tu się będzie działo. Czy będą jakieś srogie ataki, czy będzie coś dodatkowego, więc w teorii można by było się wycofać, w praktyce można by było się nie
Έτοιμος. Ορφάνο. Λέγε. Ορθός.
And which U I R.
wycofywać. Sranie w banie i tak dalej, nie? A weź tu podlecz trochę.
Tayo.
Tu, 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 tu.
Leże s vu e h esto. Ma ne vu s vu ne s vu h ne ne.
Czy tu coś jest ciekawego ukrytego? Wygląda, jakby coś tu miało być, nie?
E ne. Ma ne esto.
A możecie podnieść?
Prostagma.
Nie możecie. Co to robi? Zwiększa szybkość poruszania się mieszkańców.
Proszę esto.
Okej. No to pan kapłan mógłby to na pewno
Ne.
Greek.
podnieść. Ciekawe, czy on tu by mógł to włożyć? Raczej nie, ale niech po to pójdzie.
I refer.
A you refer. Dobra. Robimy czopków.
Έτοιμη.
E, w zasadzie tutaj sobie zbudujcie to.
Τέκτον.
Πρόσεχε έκτον.
Zbudować to szybciutko.
Έτοιμο.
Chodź, tam jeszcze masz rybki.
Dobra. Prostak ma czy prostak nie ma? Pytanie dnia. Eee, już wszystko zbuduj to.
Etimos.
Ty tam idziesz.
Leje. Es esto.
Stójcie tutaj na razie. Ale znaczy, raczej nas będą atakowali. Dobra, to sobie też zrobimy. Idź tam pomóż. Ty, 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 ty. Zaraz jakie koszarki trzeba będzie też zbudować. Moim skromnym zdaniem.
Πρόσταγμα.
I je zbudujesz tutaj na przykład.
Τέκτον.
Dobra, podniósł, chodź.
Enito U I R.
Tu raczej nie możesz, to pójdziemy tutaj.
I U refer.
Ech, no mówię, może zdążyłbym tutaj to zająć i, i, i tyle, ale no mówię, nie wiem, co się będzie działo, więc już wolę na spokojnie to sobie zrobić. Yy, pomóż w budowaniu. A jeszcze to złoto mamy, nie? Ale to tak wygląda, jakbyśmy musieli się tutaj zabunkrować.
Λέγε. Ναι. Έστω.
Dobra, yy, tu sobie jeszcze zbudujcie.
Τέκτον. Προς. Ναι. Τέκτον.
Pomóż w budowaniu. Tutaj nie wiem, co nas będzie atakowało. No tam mieli jakichś głównie włóczników. To coś bardziej na, na piechotę, nie? A, muszę przejść do trzeciej, na naprawdę. Ryly. Co tam potrzeba? A, ryneczek trzeba będzie Lidla zbudować. No dobrze, to zaraz zbudujemy.
Πρόσταγμα.
Czekajcie. Zbudujcie mi ryneczek. To może być tam na przykład. Pa, pa, pa.
Λέγε.
E, ty mi świątynię w sumie zbuduj. Nie lej, tylko buduj świątynię. Dobra, trudno, zbudujemy tutaj.
Τέκτον.
Bo możemy. Eee, dobra, weźmy sobie to.
Πρόσεχε.
Ty idź na drewno.
Δρυτόμος.
To się przyda, to się przyda. Mamy ryneczek. Można przejść. Nie wiem, jakoś przyjemniej mi się gra tą nubską frakcją, zaraz powiecie. E, w Hydrę idziemy, bo Dionizos.
Λέγε.
W Hydrę idziemy, bo Dionizos.
Μάλιστα. Μεταλλέ.
To jest dobre określenie.
Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Idź na drewno.
Δρυτόμος.
Hmm. Dobra, myślę, że... A, no tak, ty czekasz.
And which Tayo.
Tutaj będziesz sobie oddawać niedługo. Dudum. Dudum. Hmm. Mówię, olejmy temat tych plytów. Moim skromnym zdaniem. Typ, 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 typ. Dobra, oddaj tu.
Gray I U refer.
Pyk, super.
U I U refer.
Można porobić minotury, bo robimy, lubimy minotury.
Έτοιμη.
Aha.
Έτοιμος.
A jednak, patrzcie, teraz kawaleria.
Καλώς.
Patrzcie ich. A jednak kawaleria.
Λέγε.
Dobra.
Εισβολή.
And we U I R.
Podlecz kolegę.
Έτοιμος.
No dobra, jak jednak kawaleria, to trochę hoplytów porobimy, czemu nie? Eee, to teraz tak. Jeszcze was tutaj więcej matka nie miała?
Πρόσταγμα. Βούλ. Ορφάνη.
Zapraszam tu.
Έτοιμο. Han. Vu. S. Ne.
Czyżby wyszli tędy?
Ma. Βούλουμε. Μα.
Dzień dobry, jestem Hydra. No możesz popływać, nie wiem, czy coś tam znajdziesz ciekawego. Pyk, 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 pyk. Prawda? Dawaj, dawaj, rozwalamy. Dziczki, chodźcie, pomożecie trochę.
Έτοιμος. Ε. Ναι. Έστω. Han.
Już, albo i nie.
Ναι. Ανί.
Greek I U I R Tayo
Oho, tutaj jeszcze coś idzie. A, bo oni tutaj bronią niby dostępu.
U I R
Kolega mógłby przelecieć przez bramę, byłoby nawet zabawniej.
T I U U I R.
Dobra, wycofać się.
Πρόσταγμα.
Πρόσταγμα.
No dobra, możecie tam pobić troszeczkę. E, szczerze, idźcie na złoto, ale nie wszyscy.
Πρόσταγμα. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Έστω. Έτοιμη. Τέκτον.
Książę dobry tiby dał w sumie z klikaniem na śpichlerz.
Πρόσταγμα. Τέκτον.
Πρόσταγμα.
No już więcej się nie da, bo nie ma miejsca.
Τέκτον.
Tu możemy.
Τέκτον.
No tam się ustawiajcie. Dobra, na razie może styknie.
Λέγε.
E, leje czy nie leje? Tak, to jest dobre pytanie.
Ρητό.
Idźcie tam.
Λέγε.
No możecie to rozwalić jak chcecie. Dobra, co tu mamy? Więcej rybek. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie coś ciekawego tu znaleźć. No, możemy popływać sobie.
Έτοιμος.
No, mordujemy.
Πρόσταγμα. Ορφάνη.
Dobra, mamy złoto.
Λέγε. Ορφάνη.
Jedna osoba niech pójdzie mi tam.
Έτοιμο. Ορφάνη. Βούλομε.
F osiem. Eee, teraz tak, ty odnieś, bo domek by się przydał.
Πρόσεχε. Ναι. Μα. Βούλομαι. Τέκτον.
Πρόσταγμα.
O, tu coś jest.
Πάνη. Πάνη.
A, tam świnki mają.
Βούλ. Βούλομε. Λέγε. Έτοιμος. Παν. Βου. Ορθός.
Świnki dwie, świnki dwie.
Εισβολή.
Dobra, już wy tam idźcie, mimo że jesteście do dupy, więc może nie idźcie.
Παν. Ορθός. Ορθός.
Wy idźcie bardziej.
Λέγε. Παν.
Leje czy nie leje?
Ορθός.
Czy nie powinienem mieć więcej, o jednego więcej minotura? Gdzieś mi umarł znowu już? Bez mojej wiedzy i zgody. Dwa minotury chyba stykną tam. A przynajmniej mam taką nadzieję.
Πρόσταγμα. Ορθός.
Πρόσταγμα.
A ty się tam modlisz, tak. W sumie to jest jeszcze istotne. No może, może poróbmy jednak.
Λέγε.
Leje czy nie leje? Tu zrób. Te minotury chyba sobie poradzą, nie? Dobra, może nie. Chociaż, dobra. Chodź tu szybko. Jeszcze jednego zabijesz i będę się tobą wycofywał. No możesz tak. Niech zaczną tamtego, w tamtego strzelać. Przyszła armia, tam se poradzą.
Λέγε. Έτοιμος.
Mam tu kawalerię ostatecznie, nie? E, dobra, to możemy zrobić jak najbardziej.
Πρόσταγμα.
Ναι.
Chodź, zbuduj tutaj.
Τέκτον.
Trud, na, nawciskamy te domki, byle jak, byle by były. Tu świnki trzeba uwolnić. E, tu muszą podejść tamci frajerzy. No dobra.
N I I U I I I I U I I U I
Uciekaj! Nie zginiesz mi, nie zginiesz mi, nie zginiesz mi,
Λέγε.
R
nie
Καλώς.
N I U I O
zginiesz mi. Schowaj się. No i nie schował się. Bywa.
Έτοιμος. Παν. Ορθός.
Eee,
Pani.
dobra, wy idźcie tu.
Esto.
Po tamte świnki.
Πρόσταγμα. Βου, παν. Βούλομαι. Εις μάχη.
Prostak ma, czy prostak nie ma? Dobra, zapraszam tam, zapraszam tam.
Έτοιμος. Ορθάν. Πρόσταγμα.
No, prostak ma. Eee, to w sumie tak, to ulepszenie byśmy chcieli rzeczywiście. Tu jeszcze możemy porobić, bo trochę rybek widzieliśmy. No tutaj też są rybki. No można się zdesantować, jakbyśmy bardzo chcieli robić dziwne rzeczy. Można się tutaj zdesantować. Dzień dobry. Dasz radę tu podpłynąć? Mówi, że tak. To niech se płynie. Nie wiem, nie robi mi to raczej. Eee, dobra, może to. Co możemy zrobić kolegę i kolegę.
Leje.
Wy się wycofajcie.
Volume. Malesta.
Wy idźcie tutaj. Dobra. To. Dobra, myślę, że git jest.
Εσ. Βούλομαι. Έστω.
Eee, ty mi tam jeszcze zbuduj domek.
Τέκτον.
Λέγε.
Leje czy nie leje? Tu masz rybki.
Πρόσταγμα.
Ty masz tam rybki. No se płynie wokół. Bo se może płynąć wokół. Dobra, ale teraz to już serio. Tego niech jeszcze zrobią chłopka i raczej przerywamy temat chłopkowania. Tak, przerywamy temat chłopkowania.
Προς.
Chodź.
Ναι.
Zbuduj mi tutaj domek.
Τέκτον.
Πρόσεχε.
Λέγε. Μα ναι.
E, domków już więcej nie zrobimy. Idźcie na drewno.
Βρυτό.
A, to to. <laughs> Zastanawiałem, co to kurde było.
Λέγε. Βου, ορθός. Παν. Ορθός.
Co się dzieje się, nie? To mnie tutaj denerwuje. Dobra, na razie stop, bo sobie ulepszymy może te miniatury. To myślę będzie dobry pomysł. A i poróbmy... No na razie daleko nie mają, ale jakbyśmy to przejęli, to wszystko fajnie ogarnęli. U. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa.
Dobra, kup. Ile ty tam... No, wytrzymałość wszystkich jednostek może w pierwszej kolejności sobie zróbmy. Pa, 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 pa. Coś tu przyszło.
Έτοιμος. Προς λέγε.
U. Uwaga na agresywnych frajerów.
Παν. Βούλα. Χώρος. Καλός. Λέγε. Βούλομαι.
Bijcie tutaj co nieco.
Πρόσταγμα.
Dajemy radę, dajemy radę.
Εισβολή. Χώρο. Λέγε. Πρόσταγμα. Πάνι.
Chodźcie tu. Dobra.
Πρόσεχε.
No nie, możemy zacząć się przebijać powoli, chociaż rzeczywiście może byłoby też fajnie pójść na drugą stronę. Ale...
Πρόσεχε.
No proszę się, proszę się. W sumie tego nie mamy. To jeszcze zbudujmy. Wy już nie macie złota, więc musicie iść tutaj na złoto i dlatego musimy już tutaj się przeciskać.
Λέγε. Καλώς.
Dobra, troszeczkę pobijmy, ale też ostrożnie.
Λέγε. Βου, ορθός. Βου, ορθός.
Bo tutaj jednak ataki są. Na razie jeszcze poczekam z umiejkami. Myślę, że można. Szczególnie, że te pierwsze są za darmo, to tak fajnie by było właśnie wykorzystać, jak już będzie bardzo zła sytuacja.
Εισβολή.
Morduj, morduj, morduj.
Πρόσεχε.
Ale tutaj kawalerii.
Καλώς.
No dobra. Leczonko chociaż sobie użyję. Bo ta kawaleria to ja pierdziulę, nie?
Λέγε. Ορθός.
Kawaleria wkurza.
Έτοιμη.
Macie to, zróbcie jeszcze to. Ulepszenie, ulepszenie, ulepszenie. Co za frajer, nie?
Εισβολή.
Zabić frajera. Dobra, rozwalić to.
Έτοιμο. Βου, ορθός.
Chodźcie tu.
Βούλομαι.
Pa, pa, pa.
Πρόσταγμα.
Zabić to. Na tyle, na ile jest to możliwe. To jeszcze możemy sobie wrzucić.
Πρόσεχε.
Dobra, wy też macie. To szczerze idziemy w tych hoplytów chyba.
Πρόσταγμα. Ες.
Chyba wypada.
Μάλιστα.
Tak mi się wydaje.
Πρόσεχε.
Proszę się, proszę się. E, szczerze zróbcie tu.
Έτοιμη.
Pomóż.
Πρόσεχε. Μάλιστα. Καλώς.
Dobra, tu idziemy.
Εισβολή.
No, myślałem, że to może być trochę trudniejsze, ale no nie wiem, chyba nie, nie jest potrzebny mi ten drugi, ale może się mylę. Może się mylę, że nie jest mi potrzebny ten drugi, może tu się jeszcze coś będzie działo strasznego.
Καλώς.
Na razie tego nie widzę jakoś. A jeszcze nawet nie użyłem wszystkich umiejek.
Πρόσταγμα. Ορθάνι.
Pa, pa, pam. No tu trochę więcej się robi. Dobra, zabić.
Έτοιμο. Ορφάνι.
Czy rozwalanie tego będzie takie proste?
Εισβολή. Πρόσεχε. Εις μάχη. Λέγε.
Raczej nie.
Ετοίμος. Βούλε. Έστω.
No trochę was tu idzie. Ale rozwalamy to.
Λέγε. Εις μάχη.
Nabić? No hydra to rozwala, nie? Nie wiem, użyjmy tego.
Καλώς.
Zaraz to rozwalimy. Tyle? No dobra. Ja myślałem, nie wiem, tak dwudziesta pierwsza misja, to myślałem, że będzie trochę tu się więcej działo. A to tylko przyjdź, rozwiń się troszkę, rozwal fortecę. No okej.
I thought I'd end my days as a pig on this miserable island. I owe you for rescuing me, but I must return home. Thank you, Arkantos.
You owe us nothing, friend. We can spare a ship for you and your men to sail home in.
Także tego. Świńska misja. U, już nie koniec. Se pomachał. <laughs> To se pomachali. No, przechodzisz do nordyckiej części kampanii. Chcesz obejrzeć krótki nordycki samouczek? Nie. No dobra, obejrzyjmy wspólnie. Niechaj będzie. Teraz będą wikingowie. Będzie ciekawie.
There are three things to remember when playing the Norse. Instead of building stationary drop sites, Norse gatherers and dwarves construct mobile ox carts. Ox carts serve as drop-off points for all resources and can be moved around the map. They can also research economic improvements. Second, the Norse gain favor through battle. They simply fight to please their gods. Whenever a Norse soldier or ship is fighting enemy units, your favor will increase.
Good, good. Good. Very good.
Certain units, like the Hersir, a type of Norse hero, generate favor faster than others.
Good, good, good.
Finally, Norse foot soldiers can construct and repair buildings. Norse gatherers and dwarves can only construct certain buildings, such as farms and houses. Use foot soldiers to construct new buildings when and where you need them.
Okej. Już taka ofensywna frakcja. Tyle? Tyle. Północ. Ale północ to nie dziś, moi drodzy. Żegnam. Na, na, la, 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 la. Trzymajcie się.